Dzień dobry, witajcie w moim kamperze. Ogólnie mieszkam w kamperach 5 lat. Teraz nagrywam dla Was vlogi codziennie, więc zobaczmy dzisiaj. Zacznijmy od śniadania. Takie widoki dzisiaj z okna, z klifu. Zaraz będzie spacerek. Czas na kolejny spacer. No i w takich warunkach to można spacerować. W takich warunkach to można pokazywać otoczenie tutaj. No jest przepięknie. Już zachód słońca powoli. Dość wcześnie, no bo w sumie to zima jest. W tamtą stronę są ruiny jakiegoś takiego zameczku i zejście do plaży, ale nie wiem, czy dzisiaj tam podejdę, dlatego że zostało jeszcze dużo rzeczy do zrobienia, a dzień się powoli kończy. Jest piątek, może znajomi jeszcze dojadą później. No zobaczymy. Jesteśmy na szczycie tego klifu. Zobaczcie, jakie one wielkie są. Tam w oddali ludzie spacerują sobie na plaży. Zobaczcie, jacy oni malućcy są. Tutaj widać osuwisko. Tępnięcie ziemi, tąpnięcie ziemi. Trzeba uważać. Piękny zachód słońca, to jest to. A tutaj wyłania się kamperek. Porozmawiajmy więc o lodówce. Słuchajcie, mam ją od kilku dni włączoną i no na pewno nie jest idealna. <laughs> Ma kilka ciekawych wad ta lodówka. Zaraz wam ją tutaj pokażę. Pokażę wam plusy i minusy. Na pewno plusem jest cena, bo 300 bodajże 65 funtów kosztowała. Więc jak na tego typu lodówkę 85 litrów to naprawdę nie jest duża. Firma to jest jedna z chińskich, ponoć kompresor jest LG, więc to ma być super pięknie, ale no, bierze dużo prądu. Bierze 6,5 ampera, kiedy jest włączona, kiedy po prostu kompresor pracuje. I no jest to sporo, dlatego że moja poprzednia lodóweczka, która była otwierana z góry, na pewno widzieliście już recenzję tej lodóweczki, no brała 2-3 ampery, no to jest ogromna różnica, prawda? Następnie Oprócz tego pracy kompresora, to jeszcze jest tego praca tego gazu, który tam jest. I ja często przy zasłoniętych oknach, ja na przykład rano myślałem, kurde, znowu pada deszcz.
A teraz posłuchajcie.
Znowu pada deszcz, a wiedziałem, że ma być pochmurno. Chodzi o to, że tam w środku, tam się przelewa ten gaz w jakiś sposób. Nawet w instrukcji obsługi jest napisane, że odgłosy przelewania, takiego kapania to nie jest wada, to po prostu tak jest, tak ono tak pracuje. I no taki dziwny ten odgłos jest, taki, no taki jakby właśnie na zewnątrz coś padało, tak jakby się zlewało po prostu z rynny, taki odgłos. I to jest takie troszeczkę dziwne. Mam nadzieję, że się do tego przyzwyczaję, bo no jest to takie trochę na psychę robi. Mówię, kurde, znowu pada. Co codziennie pada. <laughs> Oprócz tego, jak jest zamrażalka włączona na maksa, to wtedy ona bardzo często się włącza. Bardzo często się włącza, przez co no, bierze dużo prądu, tak? W tym momencie nie mam nic w zamrażalce i przestawiłem na bodajże minus 12, bo nie da się cieplej zamrażalki ustawić. A ja bym chciał ją przerobić na lodówkę, to muszę wyciągnąć całą tutaj tą przegrodę zamrażalkową. Muszę powiedzieć o firmie, od której to kupiłem tą lodówkę. Jest wyśmienita obsługa klienta, dlatego że przyjechała mi lodówka bardzo szybko. Nawet pisało mi na eBayu, że będzie na wtorek, a była na niedzielę, czyli wcześniej wysłali od razu. Przysłali mi ją z uszkodzonymi drzwiami i drzwi mi przysłali nowe w ciągu kolejnych 2 dni. Co prawda te drzwi, które dojechały, one były takie, no wygląda jakby były naprawiane, w sensie, że pomalowany był w taki sposób, jakby po prostu jakby niedoróbka była jakaś. W każdym razie udało mi się poprzekładać fronty, także po prostu mam stare drzwi z nowym frontem i to wszystko w tym momencie działa. I wygląda dobrze przede wszystkim. Powiedziałem im właśnie, że no okej, no te drzwi są, no złe są. Oni powiedzieli, że już nie mają zapasowych i mogę im odesłać całą lodówkę. Ja mówię, dobra, potrzebuję lodówkę, nie potrzebuję się bawić z wami i tak dalej. Możecie mi rekompensatę wysłać. Zaproponowali mi rekompensatę 15 funtów. Ja powiedziałem, że bardziej myślałem o 50 funtach. No to powiedzieli mi, okej, no to ci odeślemy 25 funtów i więcej nie możemy. No to wysłali mi, z tym, że oni wysłali mi już te drzwi, tylko ja sobie poprzekładałem te części, żeby one bardziej pasowały i oni jeszcze mi wysłali z powrotem 25 funtów. Myślę, że całkiem okej. Wydaje mi się, że mogłaby mieć lepszą izolację ta lodówka, grubszą.
Koniec końców, no jest ok. No nie można się przyczepić do jakichś, wiesz, dużych, dużych rzeczy. Aczkolwiek tak, no fajnie by mniej brała prądu i jakby się nie włączała tak często. A mi się wydaje, że włącza się tak często dlatego, że ma słabą izolację. Zaraz zobaczmy na tą lodówkę teraz. Bardzo ważne dla mnie jest to, że ta lodówka ma tryb nocny. Jak przytrzymamy 3 sekundki, to po prostu jest w nocy dużo ciemniej i jest bardzo to moim zdaniem przydatne. Możemy ustawić sobie temperaturę. Na przykład tutaj lodówki 4 stopnie myślę, że jest ok. Możemy sobie ustawić na minus 20 maksymalnie, ale teraz tego nie potrzebuję, więc zostawmy przy minus 12. Dobra. I teraz tak. Tutaj mamy zamrażalkę. Jest całkiem ok. Mamy lodóweczkę. Były dwie szufladki, dwie na drzwi. Trzecią sobie wziąłem z drugiej. I teraz pod tymi kapslami tutaj jest miejsce, żeby przewiercić dziurę i tu wkręcić się w szafkę, żeby to się trzymało. I tak zrobiłem tutaj u dołu. I właściwie tylko w tym miejscu jest oryginalne mocowanie. Tutaj dokręciłem u góry do szafki, tutaj dokręciłem u dołu i jest, trzyma się. No i generalnie lodóweczka prezentuje się całkiem, całkiem dobrze moim zdaniem. W opisie tego filmu dam wam link konkretnie do tej lodóweczki z tej firmy, którą ja kupiłem, dlatego że nawet jak lodówka nie jest idealna, bo zdecydowanie troszeczkę za dużo prądu bierze, ale w sumie, wiecie, przy tym dużym panelu, przy tych akumulatorach, które ja mam teraz, ja sobie dam radę, wiecie, bierze mi to w tym momencie jakieś bodajże 8% baterii za całą noc. A tak za cały wieczór to tak 15% baterii. Oczywiście mówię o lodówce, ogrzewaniu i pojedynczych światłach. Bateria jest 200 Ah litowo-jonowa, żelazowo-fosforowa, więc będzie dobrze. Więc stwierdziłem, że jak na moje potrzeby, ja potrzebowałem dużą lodówkę, dlatego że jak przyjdą goście do mnie, do kampera, na różne wycieczki, wyjazdy, no to wtedy potrzebuję, żeby każdy miał troszeczkę przestrzeni w tej lodówce, bo ta poprzednia była zdecydowanie za mała. Także. By the way, jakbyście chcieli poczuć ten klimat kamperowy, zobaczyć, jak się żyje w vanie, w kamperze i przeżyć taką przygodę, to napiszcie do mnie, choćby na Instagramie lub jest grupa Towarzysz Podróży Poszukiwany Wielka Brytania i tam możecie sobie dołączyć do grupy i tam wrzucam ogłoszenia o różnych wyjazdach.
Ale jeżeli któryś z Was chciałby przeżyć na przykład więcej dni w kamperze, na przykład, nie wiem, 4-5 dni, takiego po prostu zwykłego takiego życia, nie wycieczkowego, tylko po prostu takiego prawdziwego van life'u, to też napiszcie, jest taka możliwość, więc jeszcze takiej osoby nie miałem, zobaczymy, kto będzie pierwszy. <laughs> Dobra, słuchajcie, dzisiejszy film jest bardzo krótki, ale czasami tak jest, że no mało się działo. Powiem wam tak naprawdę już kończąc, że tego dnia pomagałem mojemu przyjacielowi znaleźć usterkę przez telefon. Wymieniał akumulator i coś się stało. Nie wiadomo, co się stało. Może porozmawiamy z nim w kolejnym filmie i zobaczymy, czy zgodzi się, żeby pokazać, co tam się odwaliło w jego kamperze. Wymieniał akumulator i nagle przestało ładować, było słabe połączenie. I znaleźliśmy usterkę. To była taka wizyta telefoniczna u lekarza. <laughs> Ale udało się znaleźć usterkę. Tak, diagnoza była dobra, znaleźliśmy usterkę i teraz zamówił część i będzie dopiero w połowie stycznia, a w międzyczasie wiem, że naprawił tak na chwilę i działa. Dobra, ważne jest to, widzicie, już gubię wątek, prawda? Gubię wątek, dlatego że jest już za ciemno jest. Wiecie co, w tym okresie takim zimowym właśnie to jest już prawie będzie moje święto, 20 grudnia, przesilenie jesienno-zimowe i od tego momentu, za ten tydzień, tak, i już będzie więcej słońca, słuchajcie. No, dla mnie najważniejszy jest ten czas przesilenia 20 grudnia. Może powinienem pojechać do Stonehenge na ten dzień. To jest ciekawe. Może tak zrobię. <laughs> Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu Stonehenge. Do zobaczenia jutro. Jutro będę pływał na skimboardzie. <laughs> A może następnego dnia opowiem właśnie o kosztach życia w kamperze. Taki jest motyw. Myślałem, że to dzisiaj nagram, ale muszę to policzyć tak naprawdę w końcu, bo to się ma gdzieś w głowie, a to trzeba w Excel wrzucić, wyliczyć i zobaczyć, bo dużo się zmieniło, odkąd kupiłem tego kampera i koszty się zmieniły. Dobra. Do zobaczenia jutro rano.